Kogut jest mały. Właśnie go widzimy centralnie. I będę mówił, kiedy zaczynam piać, oczywiście imitując pianie koguta. Proszę nie pomylić mnie z kogutem. Zaczynam piać.
Ten kogut oczywiście jeszcze nie umie piać, ale cały czas się przygląda i za chwilę zacznie, proszę Państwa. Momencik. To było oczywiście moje pianie. Kogut się zastanawia, potrzebuje troszeczkę czasu i odpowie za chwilę. To oczywiście moje nieudolne, skrzyczące pianie, proszę się nie śmiać, ale poczekać na koguta. Koguty pięknie pieją, ale to jest malutki, dopiero zaczyna, więc trzeba troszeczkę cierpliwości mu poświęcić. To właśnie kolejny wycinek, kolejne ujęcie. Nie zawsze wychodzi, proszę Państwa. Nie zawsze zachęcamy koguta wystarczająco, więc trzeba powtórzyć. I właśnie to była nagroda. Jeszcze raz próbujemy, nie będę długo już Państwa zamęczał. I to już jedna z ostatnich sekwencji, bardzo sympatycznych, przyjemnych z tymi zwierzakami.
Teraz wypuścimy wszystkie na zewnątrz. Jedna uciekła, ale damy radę. Zaraz ją znajdziemy. Kogut. Kogut, tak. Tak, i całe towarzystwo w środku. Są bardzo samodzielne.